Naprawdę. Pralko. Dobra, cześć, tutaj Oliwia i wiem, że mnie nie widać, ale to mniejsza o to. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takiego filofana kwadratowego albo okrągłego. Nie, kwadratowego. I sorki za tło, no ale nie miałam gdzie indziej nagrywać, ponieważ światło w innych miejscach jest po prostu tragiczne. A teraz przejdźmy do robienia tego filofana. Dobra, mamy tutaj. Potrzebne są Wam dwie żyłki. Tak. No i tak. Musicie sobie dopasować koniec do końca. W taki sposób. I poszukać kolejnych końców. Oj, coś mi się tu zaplątało. Dajcie mi sekundkę. Kurczaczki. Dobra, to może trochę potrwać. Sorki. Dobra. I łączymy ze sobą po prostu wszystkie cztery końce. A właśnie tak. I staramy je sobie tak jakoś tak wyrównać, żeby było mniej więcej równej długości. Wyprostowujemy. I tutaj robimy sobie na końcu taką pętelkę, taką, no nie za dużą, tylko taką w miarę malutką. Mi troszeczkę teraz za duża wyszła, no ale no trudno już. Najlepiej zróbcie sobie gdzieś takiej wielkości, żeby była ta pętelka. No i tak. Sorki, ale to puf, <laughs> tak skrzeczy, nie wiem. Teraz musicie rozdzielić to na cztery. Na cztery po prostu. Na cztery strony świata, żeby żyłki nie były jakoś tak ułożone, tylko żeby były właśnie na cztery strony świata ułożone te żyłki powinny być. Wyzwanie dla mnie. No właśnie tak. Teraz ja sobie zrobię jeden, żeby było mi po prostu prościej to zrobić, więc zaraz wracam. Jak macie już właśnie na cztery strony świata, to tak, mamy tak, to jest boczna, to jest boczna żyłka, to jest górna, a to jest dolna żyłka, tak. Dolną żyłkę przekładamy na drugą stronę pomiędzy boczną a górną. I robimy taką pętelkę. A właśnie, takiej gdzieś takiej wielkości. Teraz bierzemy górną i przekładamy na drugą stronę pomiędzy dwoma bocznymi. Powinno wam wyjść mniej więcej coś takiego.
Teraz bierzemy lewą boczną i przekładamy ją w kolejności przez drugą pętelkę, czyli tą pętelkę robiliśmy jako pierwszą, więc jest to pierwsza pętelka. A tą pętelkę robiliśmy jako drugą, więc jest to druga pętelka. A więc przekładamy... Wait! <laughs> Przepraszam za problemy techniczne, no ale tak to jest, jak się nagrywa telefonem. I bierzemy sobie tą właśnie lewą boczną i przekładamy sobie przez drugą, pamiętajcie, drugą pętelkę. I teraz bierzemy sobie prawą boczną i przekładamy sobie przez tą po prostu, no, pierwszą. Coś takiego właśnie powinno wam wyjść takie serduszko jakby, z którego wychodzą takie żyłeczki. I teraz mamy tutaj na dole takie dwie. I te dwie musicie właśnie pociągnąć w dół. I ciągniemy, ciągniemy. O. I teraz ciągniecie te, co są naprzeciw siebie, żeby to tak jeszcze właśnie powychodziło. I jak tak pociągniecie, powinny wam wyjść takie 4 kwadraciki. Sorki za jakość, wiem, że tego nie widać zbytnio, no ale nie chcę to łapać ostrości. I no. Czyli po prostu jeśli wam się uda, powinny wyjść takie 4 kwadraciki. Ale jeśli wam się nie udało, to przewincie sobie i jeszcze raz oglądnijcie ten filmik. I no, także ja to później dokończę. I jeszcze chciałam się zapytać, czy byście chcieli na przykład odcinek, jak robi się filofana kobrę. Tutaj coś takiego. Mam również takiego filofana kobrę. Takiego filofana kobra. Oraz takiego. Więc jeśli byście chcieli właśnie odcinek z jak robić filofana kobra, to dajcie znać w komentarzu albo chociażby wyświetleniami, czy też łapkami w górę, także w komentarzach piszcie albo no. Także ja się z wami żegnam. Pa, pa!